W tym filmie pokażę Ci, jak zapisać równania zobojętniania i strącania zapisem cząsteczkowym, jonowym i jonowym skróconym. Zapraszam. Zacznijmy od reakcji zobojętniania, która zwana jest też reakcją neutralizacji. Jest to reakcja kwasu z zasadą, a jej produktami są woda i sól. Zachodzi ona zgodnie z następującym ogólnym zapisem reakcji. Kwas plus zasada, co da nam sól i wodę. A reakcja zobojętniania zachodzi w następujący sposób. Kation wodoru plus anion wodorotlenkowy, co da nam cząsteczkę wody. Przejdźmy od razu do doświadczenia, w którym przeprowadzimy reakcję kwasu z zasadą. Mam tu dwie probówki. W obu znajduje się roztwór wodorotlenku potasu z roztworem fenoloftaleiny. Do pierwszej z nich dodano kwas chlorowodorowy, a do drugiej roztwór kwasu siarkowego sześć. Zaobserwowałam, że oba roztwory początkowo miały barwę malinową, a po dodaniu kwasu odbarwiły się. Wniosek jest następujący. Roztwory mające początkowo odczyn zasadowy po dodaniu kwasu utworzyły roztwory o odczynie obojętnym. Ciekawostka. Reakcję zobojętniania stosuje się powszechnie w rolnictwie. Kwaśną glebę nawozi się tlenkiem wapnia lub wodorotlenkiem wapnia, które ją zobojętniają i umożliwiają rozwój wielu roślin. Sole pod wpływem wody dysocjują na kationy metali lub kationy będące grupą atomów, jak kation amonowy, oraz aniony reszt kwasowych. Przykład. Chlorek sodu dysocjuje na kation sodu i anion chlorkowy, a azotan pięć potasu dysocjuje na kation potasu i anion azotanowy pięć. Jak już zaznaczyłam we wstępie, równanie reakcji zobojętniania można przedstawić na różne sposoby. Po pierwsze, zapis cząsteczkowy, gdzie zarówno substraty, jak i produkty zapisuje się w formie niezdysocjowanej. Przykład, w reakcji kwasu chlorowodorowego i wodorotlenku sodu otrzymamy chlorek sodu i wodę. Pełny zapis jonowy to taki, w którym reagenty zdysocjowane lub rozpuszczalne w wodzie zapisuje się jako jony, a związki niezdysocjowane lub bardzo trudno rozpuszczalne w wodzie zapisuje się w formie niezdysocjowanej.
W naszym przypadku mamy kation wodoru plus anion chlorkowy plus kation sodu plus anion wodorotlenkowy, a produktami będą kation sodu, anion chlorkowy i woda. I jest jeszcze skrócony zapis jonowy. Tu uwzględnia się tylko jony uczestniczące w reakcji chemicznej i tworzące produkt, który opuszcza środowisko reakcji chemicznej, czyli jest niezdysocjowany, bardzo trudno rozpuszczalny w wodzie lub jest to gaz. W praktyce pomija się jony, które powtarzają się po stronie substratów i po stronie produktów. Spójrzmy na równanie reakcji zapisane pełnym zapisem jonowym. Po obu stronach strzałki powtarzają się anion chlorkowy i kation sodu. Pomijamy je w skróconym zapisie jonowym, który będzie następujący. Kation wodoru plus anion wodorotlenkowy, a produktem będzie woda. Ciekawostka. Surowe mięso ryb przed obróbką termiczną często skrapia się sokiem z cytryny, dzięki czemu dochodzi do reakcji zobojętniania i w ten sposób neutralizowany jest zapach ryby. Zadanie. Zapisz równanie reakcji kwasu siarkowego sześć i wodorotlenku sodu, stosując zapis cząsteczkowy, pełny zapis jonowy i skrócony zapis jonowy. Zacznijmy od zapisu cząsteczkowego. Kwas siarkowy sześć plus wodorotlenek sodu, a produktami są siarczan sześć sodu i woda. To równanie trzeba jeszcze uzgodnić. Po stronie produktów mam dwa atomy sodu, a po stronie substratów tylko jeden. Dlatego dopiszę tu dwójkę. Ale teraz nie zgadza mi się liczba atomów wodoru. Po stronie substratów są cztery atomy, a po stronie produktów tylko dwa. Więc przed cząsteczką wody także dopiszę dwójkę. Teraz równanie jest uzgodnione. A skoro zapis cząsteczkowy jest gotowy, to przejdźmy do pełnego zapisu jonowego. Kationy wodoru plus anion siarczanowy sześć plus kationy sodu plus aniony wodorotlenkowe, co da mi kationy sodu plus anion siarczanowy sześć i wodę. Aby uzyskać skrócony zapis jonowy, w pełnym zapisie jonowym podkreślam te jony, które powtarzają się po stronie substratów i produktów i przepisuję tylko to, co nie zostało podkreślone.
Jako że wszędzie powtarzają się dwójki, mogę całe moje równanie podzielić przez dwa. Dzięki temu te dwójki się skrócą, a wtedy skrócony zapis jonowy tej reakcji będzie wyglądał następująco. Kation wodoru plus anion wodorotlenkowy, a produktem jest woda. Ciekawostka. Jad pszczoły ma odczyn kwasowy. Można go zneutralizować, stosując okład z wodnego roztworu sody oczyszczonej. Wodorosole. Mówiłam o nich szerzej na lekcji trzynastej. Otrzymuje się je w reakcji zobojętniania kwasów wieloprotonowych. Chodzi tu o kwasy mające więcej niż jeden atom wodoru w swojej cząsteczce. Przykład. Do roztworu wodorotlenku sodu dodano taką samą objętość kwasu siarkowego sześć, w efekcie czego otrzymaliśmy wodorosiarczan sześć sodu, który jest wodorosolą, i wodę. Taki roztwór będzie miał odczyn kwasowy z uwagi na obecność jonów wodorowych. Dlatego też uniwersalny papierek wskaźnikowy zabarwi się na czerwono. Reakcje zobojętniania stosuje się w praktyce. Jeśli pH żołądka jest nadmiernie obniżone, na przykład przez picie dużej ilości herbaty, kawy, przyjmowanie niektórych leków czy żucie gumy, może się to objawiać kwaśnym smakiem w ustach lub pieczeniem w gardle i przełyku, czyli zgagą. W takiej sytuacji nadmiar kwasu chlorowodorowego, czyli kwasu solnego w żołądku, neutralizuje się związkami wapnia, glinu, magnezu lub sodu. Na przykład kwas chlorowodorowy plus wodorowęglan sodu, a produktami reakcji będą chlorek sodu, woda i gaz w postaci tlenku węgla cztery. Hydroksosole otrzymuje się w reakcji zobojętniania zasad wielowodorotlenowych. A sole wielowodorotlenowe to takie, które mają więcej niż jedną grupę O H. Przykład. Zmieszano kwas chlorowodorowy i wodorotlenek baru o takich samych objętościach i takim samym stężeniu. Otrzymano chlorek wodorotlenek baru, który jest hydroksosolą, i wodę. Reakcje strąceniowe to reakcje, w których z rozpuszczalnych w wodzie substratów powstaje przynajmniej jeden trudno rozpuszczalny produkt. Warto podkreślić, że reakcja ta zachodzi między jonami, które łączą się, tworząc osad. Reszta jonów pozostaje w roztworze.
Doświadczenie. Mam tu dwie probówki. W pierwszej jest roztwór azotanu pięć srebra jeden, a w drugiej roztwór siarczanu sześć miedzi dwa. Do pierwszej probówki dodano kilka kropel roztworu chlorku potasu, a do drugiej kilka kropel roztworu wodorotlenku potasu. Zaobserwowałam, że w pierwszej probówce strącił się biały, serowaty osad, a w probówce drugiej niebieski, galaretowaty osad. Wniosek? W obu probówkach zaszły reakcje strącania osadów, co oznacza, że powstały związki trudno rozpuszczalne w wodzie. W probówce pierwszej powstał chlorek srebra zgodnie z następującym równaniem reakcji. Azotan pięć srebra jeden plus chlorek potasu, co da nam chlorek srebra jeden i azotan pięć potasu. W drugiej probówce powstanie wodorotlenek miedzi dwa. Siarczan sześć miedzi dwa plus wodorotlenek potasu, a produktami będą wodorotlenek miedzi dwa i siarczan sześć potasu. Zadanie. Zapisz równanie reakcji azotanu pięć żelaza trzy i fosforanu pięć sodu, stosując zapis cząsteczkowy, pełny zapis jonowy i skrócony zapis jonowy. Sprawdźmy, czy obie te substancje rozpuszczają się w wodzie. Azotan pięć żelaza trzy rozpuszcza się w wodzie i fosforan pięć sodu także rozpuszcza się w wodzie. Zapis cząsteczkowy. Azotan pięć żelaza trzy plus fosforan pięć sodu dadzą nam fosforan pięć żelaza trzy i azotan pięć sodu. Uzgodnijmy obie strony równania. Po stronie substratów mam trzy atomy sodu, a po stronie produktów tylko jeden atom sodu, więc w tym miejscu dopiszę trójkę. Teraz obie strony równania są uzgodnione. Sprawdźmy, który z produktów rozpuszcza się w wodzie. Fosforan pięć żelaza trzy jest substancją trudno rozpuszczalną w wodzie, więc dopiszę przy nim strzałkę z grotem skierowanym w dół. Z kolei azotan pięć sodu rozpuszcza się w wodzie. To teraz pełny zapis jonowy. Kation żelaza trzy plus aniony azotanowe pięć plus kationy sodu plus anion fosforanowy pięć dadzą nam fosforan pięć żelaza trzy, a także kationy sodu i aniony azotanowe pięć. Zanim zapiszę skrócony zapis jonowy, najpierw podkreślę te jony, które powtarzają się po stronie substratów i produktów. I przepiszę tylko to, co się nie powtarza. Kation żelaza trzy plus anion fosforanowy pięć, a produktem jest fosforan pięć żelaza trzy.
Jeśli miałbyś samodzielnie zaprojektować reakcję strąceniową, musisz po pierwsze sprawdzić, czy substraty dobrze rozpuszczają się w wodzie i występują w roztworze w postaci jonów. Po drugie, należy sprawdzić, czy przynajmniej jeden produkt jest substancją trudno rozpuszczalną w wodzie. Zadanie. Zaprojektuj reakcję otrzymywania wodorotlenku cynku. Równanie reakcji przedstaw, stosując zapis cząsteczkowy, pełny zapis jonowy i skrócony zapis jonowy. Aby rozwiązać to zadanie, muszę najpierw ustalić, w jaki sposób otrzymam wodorotlenek cynku. Szerzej mówiłam o tym na lekcji trzynastej dotyczącej soli. Reakcja ta zajdzie zgodnie z następującym równaniem ogólnym. Sól pierwsza plus zasada dadzą nam sól drugą i wodorotlenek. Jeśli chodzi o pierwszą sól, to koniecznie musi być ona rozpuszczalna w wodzie i tworzyć jony. U mnie będzie to przykładowo siarczan sześć cynku. Zerknijmy do tabeli. Zgadza się. Jest to związek rozpuszczalny w wodzie. Jeśli chodzi o zasadę, to powinien to być wodorotlenek utworzony przez metal z pierwszej lub drugiej grupy układu okresowego. U mnie będzie to wodorotlenek sodu. Zapis cząsteczkowy będzie następujący. Siarczan sześć cynku plus wodorotlenek sodu dadzą nam wodorotlenek cynku i siarczan sześć sodu. Uzgodnijmy to równanie reakcji. Po stronie substratów mam jeden atom sodu, a po stronie produktów dwa atomy sodu. Dopiszę więc tutaj dwójkę. Teraz równanie jest uzgodnione. Reszta substratów i produktów się zgadza. Przyjrzyjmy się bliżej produktom. Wodorotlenek cynku to substancja trudno rozpuszczalna w wodzie, więc postawię przy nim strzałkę z grotem skierowanym w dół. Jeśli chodzi o siarczan sześć sodu, to on rozpuszcza się w wodzie. Zapis jonowy. Kation cynku plus anion siarczanowy sześć plus kationy sodu plus aniony wodorotlenkowe dadzą nam wodorotlenek cynku plus kationy sodu plus anion siarczanowy sześć. I skrócony zapis jonowy. Po stronie substratów i produktów powtarzają się kationy sodu i aniony siarczanowe sześć, więc je pomijam. Kation cynku plus aniony wodorotlenkowe dadzą mi wodorotlenek cynku.
Reakcje strąceniowe mogą posłużyć do otrzymywania soli. Zapis ogólny reakcji będzie następujący. Sól pierwsza plus sól druga, a produktami są sól trzecia, która strąca się w postaci osadu, i sól czwarta. Zaznaczmy, że substratami muszą być sole dobrze rozpuszczalne w wodzie, a jeden z produktów musi być trudno rozpuszczalny w wodzie. Przykład. Azotan pięć ołowiu dwa plus jodek potasu, a produktami są jodek ołowiu dwa, strącający się w formie żółtego osadu, i azotan pięć potasu. Zapiszmy to pełnym zapisem jonowym. Kation ołowiu dwa plus aniony azotanowe pięć plus kationy potasu plus aniony jodkowe, co da nam jodek ołowiu dwa plus kationy potasu plus aniony azotanowe pięć. I zapis skrócony, w którym pominiemy jony, które powtarzają się po stronie substratów i produktów. Kation ołowiu dwa plus aniony jodkowe, co da nam jodek ołowiu dwa. Inny sposób na otrzymywanie soli z wykorzystaniem reakcji strąceniowych zachodzi według następującego wzoru ogólnego. Sól pierwsza plus zasada, a produktami są wodorotlenek i druga sól. W tej sytuacji oba substraty muszą być dobrze rozpuszczalne w wodzie, a jeden z produktów musi być trudno lub średnio rozpuszczalny w wodzie. Przykład. Chlorek żelaza trzy plus wodorotlenek sodu dadzą nam wodorotlenek żelaza trzy, który strąca się w formie czerwono-brunatnego osadu. Drugim produktem jest chlorek sodu. To teraz pełny zapis jonowy. Kation żelaza trzy plus aniony chlorkowe plus kationy sodu plus aniony wodorotlenkowe, a produktami są wodorotlenek żelaza trzy, kationy sodu i aniony chlorkowe. I jeszcze skrócony zapis jonowy z pominięciem powtarzających się jonów. Mamy więc kation żelaza trzy plus aniony wodorotlenkowe, a produktem jest wodorotlenek żelaza trzy. Zapamiętaj najważniejsze. Reakcja zobojętniania, która zwana jest też reakcją neutralizacji, jest to reakcja kwasu z zasadą, a jej produktami są woda i sól. Reakcja strąceniowa to reakcja, w której z rozpuszczalnych w wodzie substratów powstaje przynajmniej jeden trudno rozpuszczalny produkt.